Dzień dobry kochani, dzisiaj przychodzę do Was, żeby Wam pokazać perfumy od Kitulca. Ja sama je kupiłam, tak, żeby była jasność, tak więc to nie jest żadna, wiecie, współpraca, natomiast ja uwielbiam Kasię, wiecie, że tak powiem, dostaję od niej zawsze biżuterię, tak, w ramach paczki PR, natomiast to kupiłam sobie sama i powąchajmy, jak to pachnie. Uważam, że dziewczyny wpadły na świetny pomysł, żeby dołączać do każdego zamówienia próbeczkę, czyli zanim rozpakujesz, najpierw powąchaj, czy Ci te perfumy pasują, tak, żeby nie było, wiecie, zwrotów otwartych opakowań, bo na stronie przeczytałam, że mogą tego nie uwzględnić i to jest bardzo słuszne, no bo rozpakowane opakowanie perfum, no już dla nikogo nie będzie na przykład prezentem. Tak więc powąchajmy razem, jak pachnie Kair. No tego to ja na pewno nie oddam. O matko, są, słuchajcie, są słodkie, ale jednocześnie bardzo takie, bardzo eleganckie, bardzo zmysłowe. Poczekajcie, ja sobie otworzę ich stronę i przeczytamy, jakie mamy tutaj nuty zapachowe. Ale to są typowo moje perfumy. One, wiecie, z czym mi się kojarzą? Troszeczkę mi się kojarzą z Black Opium. Jednak jest to inny zapach, bo to nie są, wiecie, perfumy inspirowane absolutnie, tylko on mi się po prostu kojarzy, bo to jest właśnie z tych takich ciemnych, takich wieczorowych, bardzo takich zmysłowych zapachów. Uwielbiam. No i tutaj tak, w nutach głowych mamy jeżynę czarną porzeczkę. Ja tego nie czuję w ogóle. Jest tu wata cukrowa, którą czuć bardzo dobrze. Jest jaśmin, odrobinkę go czuję, neroli, jest wanilia, wanilię czuć, jest bursztyn i piżmo. I tak, ja te od razu czuję te takie mocne, głębokie, wiecie, zapachy. Nie uderza mnie w ogóle ta jeżyna, a szkoda, bo mogłoby być ciekawie, ale z całą pewnością ja te zostawiam, tak więc rozpakujmy je razem. No dobrze, otwórzmy to cudo. Ej, jakie to jest ładne! No tak, ja tymi chcę się. Są obłędnie piękne. Totalnie mój zapach, taki właśnie na wieczór. Bardzo kobiecy, bardzo zmysłowy, słodki, ale nie przesłodzony, bo ja też nie wszystkie zapachy słodkie lubię. Ja lubię karmelek, lubię taką właśnie, taki cukier, ewentualnie odrobinkę wanilii, ale na przykład wolę piżmo niż tą wentywerię, czy coś takiego. Jak jest wentyweria, to ona mnie drażni. Coś jest w tym takiego, co mnie pasuje, ale w tych perfumach pasuje mi totalnie wszystko. Jeszcze raz podkreślę, sama sobie kupiłam, co by była jasność. Mówię, dla kogoś na prezent, idealna sprawa. No i teraz mamy coś takiego, to się nazywa Bouquet of Euphoria i zobaczmy, jak pachnie.
Wiecie co, a te? To już chyba niekoniecznie są takie moje. Tutaj jest coś takiego, co mi nie do końca pasuje. Czekajcie. Tak, tu jest coś takiego, właśnie coś z tego rodzaju słodkości, która nie do końca mi pasuje. Czekajcie, co my tutaj mamy? Mamy kandyzowane owoce i heliotrop, nuty serca, gardenia, jaśmin, drzewo sandałowe, karmel, wanilia i piżmo. Teoretycznie wszystko jest tutaj w nazwie, wiecie, w opisie, ok. Ale tu jest coś takiego, co nie do końca mi pasuje. Zaraz zobaczymy, bo mam jeszcze jedne. O rany, te jakie są ładne. Te mi się bardzo podobają. I to są te. I zobaczmy, co tutaj jest napisane w nich. Słuchajcie, i w tym mamy jagody akai, jagody leśne, potem mamy w nucie serca frezję konwalię i nuta bazy, nuty słodkie, cedr i bursztyn. To mi się bardzo podoba, tak więc to otwieramy. To zwrócę Kasi, natomiast to otwieram, bo to mi się podoba bardzo. No i te też wyglądają pięknie. Tutaj też jest chyba seteczka. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Tak, tu jest też 100 ml. O tak. O tak, to... Tak, to są bardzo, bardzo moje perfumy na co dzień. Tak więc koniec unboxingu. Te perfumy i te czarne Cairo zostają ze mną. I teraz mam olbrzymią ochotę wypróbować kolejne. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie właśnie takie otwieranie perfum, bo ja jestem bardzo hermetyczna, jeżeli chodzi o perfumy. Mam takie, wiecie, swoje ulubione, ale doszłam do wniosku, że te tak mi się podobają, te opakowania, że jestem strasznie ciekawa, jak one po prostu pachną. No i wiecie co? To, co wyszło z połączenia tego Kairu i tego, bardzo, ale to bardzo, bardzo mi się podoba. Napiszcie mi koniecznie, jakie są Wasze ulubione perfumy i czy już próbowaliście perfum od Kitulca. Buziaki, kochani. Mua.